Gratulujemy dla pani, pani Teresie Chlebowskiej, duże brawa. Kategoria C, Ewa Białachowska, Przemyśl, trzecie miejsce Kaja Zamorska z Rzeszowa. W tej kategorii na czwartym miejscu plasowała się pani Jeziorowska Dorota z Mysłowic. Duże brawa. Jolanta Woźniak, Ewa Białachowska, Kaja Zamorska. Trzy najlepsze panie w K trzy.
Powiedz, jak mam w ręce,
Duże brawa jeszcze raz, dziękujemy. Kategoria M jeden. Trzecie miejsce Przemyśl, drugie miejsce Józef Gudzelak, Przemyśl i pierwsze miejsce Zygmunt Bobko z Przemyśla. Na kolejnych miejscach w tej kategorii wiekowej Adolf Kunkiewicz na czwartym, Zbigniew Probulski na piątym z Gorlic, Robert Michalcewicz na szóstym z Przemyśla, Krzysztof Jeziorowski z Mysłowic na siódmym, Wojciech Krokowski z Jarosławia na ósmym, Paweł Białachowski z Przemyśla na dziewiątym i Kazimierz Kłosowicz z Frysztaka na miejscu dziesiątym. Trzech najlepszych panów w kategorii M jeden: Zygmunt Bobko, Józef Gudzelak i Stanisław Stachów. Drugie miejsce Artur Borowski, Warszawa i pierwsze miejsce Mirosław Sędłak, Raszyn. Na kolejnych miejscach uplasowali się Marek Szymański z Przemyśla na czwartym, Wojciech Duda na piątym z Przemyśla, Wiesław Lach z Przemyśla na miejscu szóstym. A na podium Robert Leśny, Przemyśl, Artur Borowski z Warszawy i Mirosław Sędłak z Raszyna.
O! Srebro! Nie przejdzie przez kask. I brąz. Nie przejdzie, nie przejdzie. Przejdzie mała wstążeczka. O, i tutaj, jak mówi pan Zygmunt Bąk, to coś na wieczór na dziewczynki. Zdjęcia, proszę bardzo.
Duże brawa należą również. Chwila dla fotoreporterów, pamiątkowe zdjęcia.
Panowie już pod rączkę razem. No, bardzo dobrze.
Na miejscu trzecim Przemysław Błoniarz, Nowy Sącz. Na miejscu drugim Tomasz Grot z Rzeszowa. I na miejscu pierwszym Filip Robotycki z Krakowa. Zapraszamy. Na kolejnych miejscach uplasowali się Tomasz Bocheński z Rzeszowa na czwartym.
Pojechało na obczyznę wszystko.
Pana Przemysława Błoniarza prosimy o oddanie numeru startowego. Dziękujemy bardzo. Na czwartym miejscu Tomasz Bocheński, Rzeszów, na piątym miejscu Marek Stańczyk, Lubaczów, na szóstym miejscu Piotr Trójka to Przemysław Błoniarz, Nowy Sącz, Tomasz Grot na drugim miejscu yy, z Rzeszowa i na pierwszym miejscu Filip Robotycki, Kraków. Duże brawa. Kolejna kategoria. Na miejscu drugim Krzysztof Dębicki, Przemyśl.
Brawo!
I na miejscu pierwszym Marcin Bochniak z Przemyśla. Na pozostałych miejscach uplasowali się Jerzy Rusin, Dwerniczek na miejscu czwartym, Mateusz Babiarz z Rzeszowa na miejscu piątym, Radosław Gronuś z Krakowa na miejscu szóstym i Michał Sienkiewicz z Przemyśla na miejscu siódmym. Marcin Bochniak, Krzysztof Dębicki i Hubert Steczkowski to pierwsza trójka w tej kategorii wiekowej.
Brawo!
Serdecznie.
Drodzy Państwo, bardzo dziękuję, że przyjechaliście w ten mroźny dzień do nas na stok, na podkarpackie eliminacje Family Cup. I zapraszamy także na dwudziestego czwartego lutego na e, zawody narciarskie o Puchar Wicemarszałka Sejmu R P pana Marka Kuchcińskiego i dziesiątego marca kolejne zawody o Puchar Prezesa U K S Śródmieście. Zapraszamy serdecznie, dziękuję Wam wszystkim. E, mam nadzieję, że do zobaczenia.
Są na stronie te zawody?
Wszystko już jest tam w serwisie zapis. Dzięki panie sędzio.
Na jedynce.